Dzień dobry, nazywam się Odblaskowy Anioł ze Szczecina. Przepraszam za mój głos, ale niestety zostałem ochrypki dzisiaj. Ja jadę z Rzeszowa, także widzicie, to są skutki jazdy rowerem akurat w zimę, ale to nie chodzi o to, tu chodzi o bezpieczeństwo. Jeżdżę po Polsce trzynastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku i rozdaję odblaski dla dzieci poza terenem zabudowanym. Akurat teraz dotarłem do Bydgoszczy i tutaj chodzi o sam fakt całej tej sytuacji, co robię. Ale najważniejsze jest to, że jeżeli każdy z nas będzie nosił tutaj za sobą, mam na przykład znaki drogowe. Znaki drogowe, dlaczego do nich nawiązuję? Przypatrzmy się na ich diody, a diody to jest bardzo ważna rzecz. Są pomarańczowe i czerwone. Przypatrzmy się, jakie jest widać w nocy jadąc samochodem, jak jest widać, to mówię ogólnie do rowerzystów, jak widać te znaki, te diody świecące. One nawet w ciągu dnia są widoczne, ale żeby każdy z nas w ciągu nocy miał nawet taką kawałeczek takiej folii oblepionej rowerem, to macie sam przykład na moim rowerze, który znajduje się za nami. I to na przykład jest widoczny. Ten rower w ciągu nocy, jak się zaświeci, on całkowicie świeci. A to wszystko jest samoczynnie zrobione. I tutaj trzeba po prostu tylko chęci. A chęci to znaczy już dużo. A dużo to znaczy chcieć. Tylko trzeba to zrobić. A najważniejsze jest to, że do piętnastego roku życia jest obowiązek noszenia odblasku dla dzieci poza terenem zabudowanym. Jeżeli taka osoba nie nosi takiego odblasku, to podczas kolizji czy potrącenia matka, która się, pani, która, mama tej osoby, która będzie chciała się do, ten, ubiegać o odszkodowanie, nie dostanie takiego odszkodowania ze względu na to, że to dziecko nie posiadało żadnego emblematu odblaskowego. I to jest ustalone już od dawna, jest taki przepis, nie wiem, czy wszyscy rodzice wiedzą o tym. Dziękuję serdecznie, do widzenia, do zobaczenia na szlaku.